Hej, witam cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. We wtorek czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, który na pewno jest ciekawy, bo wiemy. Że kończymy obecny miesiąc. A to dosyć ciekawie zawsze inwestorzy wykorzystują na rynkach i zerkniemy sobie, co ciekawego na tych topowych rynkach zagranicznych, dzieje się w tym momencie na końcu miesiąca i dodatkowo co wydarzyło się na GPW. Ale tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu, a jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie na świecie czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję, podzielić się swoją opinią. Linią. Przypominam również, że dzisiaj wleciało dodatkowe nagranie w przeglądzie sektorowym, do którego również zapraszam, w szczególności jak interesujesz się rynkiem. I dodatkowo wleciało nagranie na moim drugim kanale ogólnodostępnym, tak więc również tam Cię zapraszam. Już nie przedłużając, rozpoczynamy od pierwszych istotnych informacji. Niezidentyfikowany obiekt nad Petersburgiem. Obcy nadlatują. Druga co do wielkości rosyjska metropolia zamknęła przestrzeń powietrzną nad miastem, a samoloty były zawracane. Lotnisko pułkowo pod Petersburgiem w Rosji przestało na pewien czas przyjmować rejsy. Jednak sytuacja wróciła do normy i znów samoloty są przyjmowane, informuje niezależny rosyjski portal Meduza. Przestrzeń powietrzna nad lotniskiem pułkowo pod Petersburgiem została zamknięta w promieniu 200 km podawuje wtorek Reuters, powołując na oficjalne media rosyjskie. Według nieoficjalnych doniesień poderwano myśliwce, po pojawieniu się na niebie niezidentyfikowanego obiektu. Rekordowy budżet Japonii tak chcą walczyć z kryzysem demograficznym. Niższa izba Parlamentu Japonii zatwierdziła rekordowy budżet wynoszący 840 miliardów dolarów, który przewiduje znaczny wzrost wydatków na obronność i największe w historii środki na świadczenia społeczne podała we wtorek agencja Kyodo. Budżet na rok podatkowy 2023, który zaczyna się w kwietniu, przeznaczono 6,82 biliona jenów na wzmocnienie sił zbrojnych w obliczu zagrożeń ze strony Chin, Korei Północnej i Rosji. Wydatki na świadczenia społeczne wzrosną do 36,89 biliona jenów, co wiązane jest z szybkim starzeniem się społeczeństwa. Przejście budżetu przez Izbę Reprezentantów oznacza, że na pewno zostanie on przyjęty przed końcem obecnego roku podatkowego, ponieważ zgoda Izby Radców wyższej Izby Japońskiego Parlamentu nie jest konieczna, podkreśla Jodo. Inflacyjny wystrzał w Hiszpanii to dopiero początek negatywnych niespodzianek? Najnowsze dane z Półwyspu wpisują się w ciąg negatywnych inflacyjnych niespodzianek. Coraz więcej wskazuje na to, że dezinflacja nie będzie na tyle szybka i trwała, jak na to liczono jeszcze jesienią. Indeks cen dóbr konsumpcyjnych CPI w Hiszpanii był w lutym aż o 1% wyższy, niż w styczniu, poinformował Narodowy Instytut Statystyczny. Ten inflacyjny wystrzał nastąpił po styczniowym spadku wskaźnika CPI o 40% miesiąc do miesiąca. W rezultacie roczna inflacja CPI przyspieszyła do 6,1% wobec 5,9% odnotowanych w styczniu. To spora niespodzianka, ponieważ ekonomiści spodziewali się spowolnienia hiszpańskiej inflacji konsumenckiej do 5,7%. Jeszcze większe zaskoczenie miało miejsce w przypadku wskaźnika unijny. Wersji krajowych CPI, którego roczna dynamika wzrosła z 5,9% do 6,1%, choć oczekiwano jej spadku do 5,5%. Niedobory żywności w Korei Północnej Kim Jong-un nakazuje fundamentalną transformację rolnictwa. Kim powiedział w poniedziałek, że osiągnięcie celów produkcji zboża w tym roku jest najwyższym priorytetem i podkreślił znaczenie stabilnej produkcji rolnej podczas drugiego dnia siódmego rozszerzonego posiedzenia. Plenarnego 8 Komitetu Centralnego Partii Pracy Korei. W komunikacie nie wymieniono, jakie to mają być środki, ale zaznaczono, że kim powiedział, że zmiany muszą nastąpić w ciągu najbliższych kilku lat. TikTok zniknie z USA. Biały Dom stawia pierwsze kroki w tym kierunku. Biały Dom nakazał w poniedziałek agencjom rządowym wyeliminowanie w ciągu 30 dni chińskiej aplikacji TikTok, federalnych urządzeń i systemów. Zaprotestował przeciw temu Amerykański Związek Pobódz Obywatelskich. Dodatkowo Kanada blokuje TikToka na telefonach pracowników administracji państwowej. W mailu rozesłanym w poniedziałek do pracowników resortu spraw zagranicznych poinformowano, że od wtorku z telefonów służbowych będzie usuwana zainstalowana już aplikacja TikTok. A ty już usunąłeś swoją aplikację? No znać w komentarzu. Koncerny zatrudniają do pracy dzieci imigrantów. Historię, jak z powieści Dickensa. Największe amerykańskie firmy czerpią zyski z pracy imigranckich dzieci. Administracja prezydenta USA Joe Bidena zapowiedziała, że rozprawi się z tym procederem. Dzieci podejmują się niebezpiecznych zajęć. Pozbawione środków utrzymania dzieci i mają się często niebezpiecznych zajęć, wiele znajduje się pod ogromną presją, aby przesłać pieniądze rodzicom, spłacić tysiące dolarów za przemyt, a nieraz także za czynsz i koszty utrzymania sponsorom, pisze New York Times. Jak dodał dziennik, nieletni podejmują w związku z tym niebezpieczną pracę w rzeźniach, na budowach i w fabrykach. Pracują na stanowiskach, na których od dawna nie wolno zatrudniać amerykańskie dzieci. Przyjmują je tacy potentaci jak m.in. Walmart, Target, Ford czy General Motors. Ciekawe. Leczmy dalej: Rywal, Chat GPT. Na horyzoncie, Musk znów wchodzi w sztuczną inteligencję. Musk w ostatnim czasie krytykował Chat GPT stworzony przez OpenAI którego sam był założycielem. Jak donoszą media, miliarder poszukuje obecnie specjalistów od sztucznej inteligencji i chce utworzyć nowe laboratorium badawcze w celu opracowania alternatywy dla popularnego chatbota. Musk podkreśla, że chat GPT lub AI jako całość mają zarówno pozytywne, jak i negatywne strony i wielokrotnie prognozował wielkie zagrożenie związane z nieskrępowanym rozwojem sztucznej inteligencji. Biznesmen ocenił, że jest ona znacznie bardziej niebezpieczna niż główice nuklearne. Netflix obniża ceny w ponad 100 krajach. Platforma walczy o klientów. Spokojnie, nie u nas. W porównaniu z innymi platformami streamingowymi, Netflix cechuje się jednym z najwyższych cen. Widząc, że konkurencja ma taniej, spółka zdecydowała się na wielką obniżkę cen. Czy dotkną one polskich klientów? Walcząc o klientów, Netflix zdecydował się na wielką obniżkę cen abonamentów w ponad 100 krajach. Głównie w biedniejszych regionach, gdzie firma ma mniej klientów. Możemy potwierdzić, że aktualizujemy ceny naszych planów w niektórych krajach, przekazała spółka w komunikacie. Obniżki cen dotkną ponad 10 milionów abonentów w takich krajach jak Wietnam, Indonezja, Tajlandia czy Filipiny. Cena podstawowego abonamentu spadnie w niektórych przypadkach aż o około 50%, dodaje Empire. Gaz ze wschodu ruszył proces likwidacji. Systemu gazowego punktów przesyłu ze wschodu. Urząd Regulacji Energetyki rozpoczął konsultacje w sprawie usunięcia z listy tzw. punktów właściwych gazowych połączeń na granicy z Białorusią, w tym dla gazociągu jamalskiego. Soboń, dyskusja o wprowadzeniu euro nie powinna się odbywać przy takiej huśtawce rynku. Przy tak niestabilnej sytuacji zewnętrznej dyskusja o wprowadzeniu euro nie powinna się dzisiaj odbywać, powiedział we wtorek wiceminister finansów Artur Sobon. W jego ocenie wprowadzenie suwerennej polityki monetarnej jest kluczowe dla polskiej gospodarki. Jak ocenił wiceminister finansów w sytuacji wysokiej inflacji i kosztu pieniądza, posiadanie własnego banku centralnego i możliwość reagowania choćby przez wysokość stóp jest czymś, co powinno skłaniać raczej do refleksji, jak kluczowe z punktu widzenia Polski jest dzisiaj to, aby prowadzić własną politykę monetarną. I mamy na karcie społeczność ankietę, w której również oddać może swój głos. Euro zamiast złotego. I zobaczmy, oddanych zostało do chwili obecnej 1000 głosów. Tak, 16%, nie, 29%, precz z euro, 49%, jak najszybciej cyfrowy złoty, koniec z gotówką, 3% i ma to gdzieś 4%. Czyli widzimy, że zdecydowaną przewagą oddanych głosów mamy nie. Koniec eksodusów w policji i wojsku. Mundrowi zyskają nowe świadczenie za długoletnią służbę. Będzie nowe świadczenie motywacyjne dla doświadczonych funkcjonariuszy i żołnierzy posiadających co najmniej 15-letni staż. Dodatek, dodatek będzie obowiązywał od 1 marca tego roku i ma powstrzymać mundurowych przed odchodzeniem ze służby. Świadczenie za długoletnią służbę w wysokości 5% należnego uposażenia zasadniczego będzie przysługiwało po osiągnięciu 15 lat służby i będzie zwiększane o 1% za każdy kolejny rozpoczęty rok pracy. Jednak nie więcej niż do wysokości 15% po 25 latach służby ma być ono wypłacane do dnia zakończenia pracy w związku ze zwolnieniem funkcjonariusza ze służby, jego śmiercią lub zaginięciem. Kogo stać na oszczędzanie? Poduszka finansowa Polaków jest niezbyt wygodna. Jak i czy w ogóle oszczędzają Polacy? Obraz, jaki wyłania się z badania Polaków w portfel własny czas oszczędzania, nie jest zbyt optymistyczny. Systematycznie oszczędza tylko 38% ankietowanych, a powyżej 5-miesięcznych pensji zgromadziło niecałe 30% tych, którzy budują poduszkę finansową. Borys z PFR. Inflacja nie przekroczy 20% i nie będzie silnie hamować wiosną. Polska uniknie recesji w tym roku. Wysoka inflacja, hamowanie gospodarki, obawy przed recesją i wiele innych obaw ekonomicznych spędza Polakom i nie tylko. Ten spowiek. Jednak, jak powiedział prezes polskiego Funduszu Rozwoju Paweł Borys, już wiosną zobaczymy poprawiające się wskaźniki sprzedaży i produkcji i zarazem silnie hamującą inflację. Zobaczymy. 1000 borsuków wjedzie do polskiej armii. Umowa ramowa na dostawę blisko 1400 nowych pojazdów dla wojska, w tym blisko 1000 gąsienicowych bojowych wozów piechoty Borsuk oraz pojazdów towarzyszących została zatwierdzona przez wicepremiera Szefa Mon Mariusza Baszczaka. Pojazdy wyprodukuje huta stalowa wola. Na wojsko pieniędzy nie zabraknie. W tym roku pobijemy kolejny rekord. Wydatki na zbrojenia będą tylko rosły. W 2022 roku środki przeznaczone na nowe uzbrojenie były ponad dwa razy wyższe niż rok wcześniej. Natomiast w tym roku wydamy na obronność około 4% PKB. To stawia nas w czołówce NATO, podaj we wtorek dziennik Gazeta Prawna. Dziennik przypomniał że we wtorek zostanie podpisana umowa pomiędzy Agencją Uzbrojenia a konsorcją firm Polskiej Grupy Zbrojeniowej na dostawy bojowych wozów piechoty Borsuk. W ramach realizacji centralnych planów rzeczowych Agencja Uzbrojenia zrealizowała w 2022 roku wydatki o wartości około 27,9 miliarda złotych. Jak pisze dziennik, dla porównania rok wcześniej było to mniej niż 13 miliardów złoty. W 2020 roku 14,6 miliarda, a w 2019 9,2 miliarda. Centralne plany rzeczowe to w przeważającej mierze nowy sprzęt w ramach planu modernizacji technicznej czy zakupu amunicji w ramach planu zakupu środków materiałowych, wylicza gazeta. Jednym słowem zbroimy się, ale nie tylko my. Dla kogo możemy ewentualnie stanowić zagrożenie? I mamy świeżutką ankietę na karcie Społeczność, i tam Cię zapraszam, możesz oddać swój głos, bo wiemy, że Niemcy zaczęły się zbroić i to dosyć konkretne kwoty zamierzają na to przeznaczyć. I pytanie brzmi, jak myślisz, którego państwa obawiają się, bądź które ich do tego zmotywowało? No i zobaczmy na wyniki. 412 jak na razie oddanych głosów, i tutaj dla mnie akurat trochę dziwne. USA: 47% oddanych głosów, Chin: 6%, Francja: 2%, Rosja: 19%. Polska 26% oddanych głosów. Myślę, że wszyscy, którzy śledzą bacznie informacje, na pewno zwrócili uwagę, w którym momencie Niemcy zaczęły ogłaszać, że zaczynają się zbroić. Bo raczej nie było to w momencie, kiedy wybuchł konflikt za naszą wschodnią granicą. Nie, nie, nie. Oczywiście te informacje zaczęły wychodzić wtedy, kiedy my zaczęliśmy się bardzo agresywnie zbroić, a wiadomo, że Niemcy nie dopuszczą do tego, żeby Polak był silniejszy od Niemca. Tak więc jak dla mnie. Polska jest tutaj numerem jeden. GUS potwierdza niepokojące dane. Polska gospodarka mocno hamowała. Pod koniec minionego roku polska gospodarka skurczyła się w porównaniu do poprzedniego kwartału najmocniej w XXI wieku, pomijając lockdowny drugiego kwartału 2020 roku. Wzrost PKB Polski w ujęciu rocznym nadal podbijała akumulacja zapasów, a dodatkowo wsparła go słabość importu. Zmniejszyła się za to konsumpcja. W czwartym kwartale PKB polski był realnie, czyli po odliczeniu wpływu inflacji, o 2% wyższy niż rok wcześniej, podał główny urząd statystyczny we wstępnym szacunku. Z szybkiego szacunku opublikowanego przed dwoma tygodniami wynikało, że polska gospodarka urosła o 2%. Roczna dynamika wzrostu hamowała w minionym roku z 8,6% w pierwszym kwartale, do 5,8% w drugim kwartale i 3,6% w trzecim kwartale. W 2022 roku polska gospodarka urosła realnie o 4,9%, a nominalny produkt krajowy brutto po raz pierwszy przekroczył 3 biliony złotych. Nadwyżka w budżecie państwa wyniosła ponad 11 miliardów złotych w styczniu. Trzynasta emerytura będzie wypłacona w kwietniu, czyli tak jak zostało to zaplanowane, poinformował we wtorek rzecznik rządu. M. Obywatel, na równi z tradycyjnymi dokumentami plastikowymi, rząd przyjął ustawę. Rząd Platformy Obywatelskiej zastał Polskę papierową i papierową pozostawił. Natomiast rząd prawej sprawiedliwości zastał Polskę papierową, a pozostawi cyfrową, ocenił minister Adam Andruszkiewicz, komentując najnowszą ustawę, która Zrównuje aplikację M obywatel z dokumentami tradycyjnymi. Chcemy iść zgodnie z rynkami, Orlen obniży ceny gazu dla biznesu. O 50% grupa Orlen obniży ceny dla klientów biznesowych, którzy są rozliczani według cenników. Od kwietnia ceny mają odzwierciedlać notowania na europejskich giełdach. Zapowiedział prezes Orlenu Daniel Obajtek. Potwierdził to Pegenik z grupy Orlen. I właśnie. Prezes Obajtek ogłasza strategię PKN Orlen i na tę strategię czekaliśmy. Warto się z nią zapoznać, w szczególności jeżeli Orlen Cię interesuje. Prezentacja zaktualizowanej strategii rozwoju PKN Orlen to jedno z najważniejszych wydarzeń w wtorkowej sesji na GPW. Konferencja pod tytułem Strategiczne kierunki rozwoju połączonego koncernu multienergetycznego z udziałem prezesa Daniela Obajtka przyniosła informacje o rekordowych nakładach inwestycyjnych i najwyższej jak dotąd dywidendzie dla akcjonariuszy. Reakcja rynku jest mocno popytowa. Kurs zyskiwał po godzinie 14:30 ponad 5% przy najwyższych obrotach na giełdzie. Za chwilę zobaczymy, ile z tego zostało i zobaczmy, jak będzie wyglądać i kształtować się dywidenda. Rekordowa dywidenda. Konfirm przygotował nową politykę dywidendową. Zgodnie z nowymi zasadami będzie wypłacać co roku dywidendę odpowiadającą wysokości 40% skorygowanych wolnych przepływów pieniężnych. Ma być to nie mniej niż dywidenda bazowa gwarantowana, w której poziom został ustalony na 4%. <złotę> na jedną akcję dla roku 2022 i będzie sukcesywnie rósł o 15 groszy co roku, aż do poziomu 5,20 na jedną akcję w roku 2030. Oznacza to wzrost dywidendy bazowej gwarantowanej w skali dekady o 49%. Zarząd podjął decyzję w ramach aktualizacji strategii, by wstępnie zarekomendować wypłatę dywidendy z zysku osiągniętego w 2022 roku w wysokości 5,50 na jedną akcję, napisano w komunikacie. Daj znać, co o tym sądzisz. I zobaczmy, co ciekawego dzieje się na topowych zagranicznych rynkach. Na indeksie strachu i chciwości mamy chciwość i poziom 62, a dzisiaj koniec miesiąca. Tym bardziej warto zobaczyć, co tam się wydarzyło. Widzimy, że na świecie raczej nie widzimy tutaj jakiejś przewagi, czy to popytu, czy to podaży. Rynki raczej są podzielone. Jeżeli chodzi o SP 500, pamiętajmy, sesja trwa i na pewno będzie trwać do ostatnich sekund. Jeżeli chodzi o topowe sektory, to widzimy, że tutaj mamy dosyć. Ciekawą zmienność meta dzisiaj 3,5% na plusie, Tesla traci 0,9%, Amazon prawie 0,5% na minusie, Apple 30 na minusie, raczej jak widzimy bardzo delikatne kosmetyczne zmiany. No to popatrzmy na indeksy ropa, jak widzimy rośnie do góry, 83,82$ za baryłkę, niemiecki DAX w zatrzymaniu, delikatny minus, 15,394 punkty. Nasdaq w zatrzymaniu, jak widzimy 72 punkty, S&P 500 też w zatrzymaniu, 1984 punkty, Dow Jones na minusie 32 764 punkty i Russell na plusie 1911 punktów. Jeżeli chodzi o metale, srebro rośnie 20,83 dolarów za uncję, złoto jak widzimy rośnie 1827 dolarów za uncję. Potem frank, tutaj mamy zatrzymanie 4,73 funcik na plusie 5,37 euro mamy tutaj na minusie 4,70 i dolar delikatny minus 4,43 euro dolarach widzimy delikatny plus 1,06. I popatrzmy na kolejny istotny rynek, czyli rynek krypto. Tutaj jak widzimy, indeks strachu i chciwości pokazuje na poziom neutralny i wynik 53. A jeżeli chodzi o topową dziesiątkę, Bitcoin zyskuje niecałe 0,5%. Sztuka kosztuje 23 517 dolarów, Ethereum 1640 dolarów za sztukę i 11 setnych na plusie. W topowej dziesiątce widzimy, że nie mamy jakiejś zawrotnej zmienności, a w topowej setce dzisiaj Agix rośnie o 10%, SNX 76, EOS 4%, Największe spadki za to notuje NEM 15% w dół, STX 939 czy NEO 733. Przypominam, że dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczone na głównym kaflu kanału. Tutaj dostęp do Webita, okx OK, czy też Kangi, czyli możliwość zakupu swoich pierwszych kryptosatusów. Pozostałe giełdy umieszczam w opisie. Zachęcam również do aktywności na karcie społeczność, gdzie czeka na ciebie seria ankiet, w których możesz brać udział. Jutro zresztą wleci kolejna ankieta. A dodatkowo możesz współdecydować o tym, jaki przegląd dla Ciebie będę przygotowywał w najbliższą niedzielę. Jak na razie mamy 309 oddanych głosów i bardzo ciekawe sektory do wyboru. Jak widzimy, na razie zdecydowana przewaga to sektor bankowy 39% oddanych głosów. I przejdźmy teraz i zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się na GPW w ostatniej sesji miesiąca. Jeżeli chodzi o pierwszy indeks wIK Ukraina, tutaj widzimy, że starta 24 na plusie. Na plusie również Kule cool Energy, Kernel oraz Mikiland. tracą cztery spółki: Cess, Diagro, Agroton, M-company czy też Owostar. Największy obrót generuje Kernel 4200. Na spółkach energetycznych CS 1,6% na plusie, Noavis 1,5%, traci ML System 2,96%, największy obrót PG 21, Banik. Na spółkach dywidendowych dzisiaj Biofactor ma obrót 3% na plusie, SCPFL 3% na plusie, i 1,2% na plusie, traci Cognor 1,3% na minusie. Na spółkach gamingowych dzisiaj The Distance zyskuje 15%, the Games 10%. 10, również one more. Jeżeli chodzi o największe spadki, jest to Warsaw 8,45 na minusie, CFG 6,60 czy Punch Punk 6,25. Liderzy obrotu to CD Projekt, który dzisiaj zamyka się 21,00 na plusie, 27 baniek na obrocie, 10 baniek przybija 11bit, Huge 2,900, 2 banieczki Creepy czy Test Games Banka 600. Sam indeks rośnie o 93% i zamyka się na kursie 18,118 punktów. Na bankach dzisiaj piękna zieleń, tylko Unicredit bez zmian, ale nie mamy żadnego banku, który by dzisiaj tracił. Standard DBA 582, Mbank 38, Getin 328, czy Milenium 226. A idrem obrotu jest PKWP, 105,83, baniek 83, pkw. Sa. Sam indeks zyskuje 1,67 na plusie 6626 punktów na zamknięciu. Na OZE Remers zyskuje 7,7, Unimod 4,4, a największe spadki notuje Zeneris 7,79, czy Volt 4,90. I obrotu jest Unimod bańka 900. Jeżeli chodzi o indeksy, to dzisiaj Piękna Zieleń, czyli w bardzo pozytywnych nastrojach. Zakończymy miesiąc luty. WIK Paliwa 554 na plusie, MSPED 354 z dużych indeksów. Wig 20 zyskuje prawie 1,5%. Zamyka się na 1847 punktów. Potem, jeżeli chodzi o główne indeksy, MVIG 40 zyskuje 1,2%, 4421 punktów na zamknięciu i SWIK 80 zyskuje ponad 0,5%, 19586 punktów. Shorty wiadomo, będą w odwrocie i najmocniej tracącym indeksem jest Wig Odzież 1,34 na minusie. No to popatrzmy, jak wygląda WIG 20 w szczegółach. O I Rekordowy wzrost dzisiaj 5,74. Mbank 3,80, PKBP 1,7. Największe straty notuje LPP 1,7 i dodatkowo na delikatnych minusach mamy Orange, JSW oraz AsecoPol. Liderem obrotu jest Orlen 421 milionów powyżej stówki Allegro oraz PKBP. Na spółkach średnich z mwik 40. Największe wzrosty to Budimek 4,90, Amrest 4,25, a największe spadki Servita 1,1. Liderem obrotu jest Elementbit 10,900 czy Ajor 9,300. I przypominam, że wczoraj wleciał właśnie Amrest na szybkiej wrzutce na moim drugim kanale, jak Cię to interesuje, to zapraszam, link znajdziesz bezpośrednio w opisie, czy też również w komentarzu. Jeżeli chodzi o SWIC 80, zerknijmy, co się dzieje na małych spółkach i tutaj widzimy, że największe wzrosty, no tutaj Wielton 7,7%, Newak 7,69%, a największe spadki to MCI 4%, czy ML System 2,96%. Liderem obrotu Lubawa 4,800, czy 4 banki Kognor. Jeżeli chodzi o New Connect, tutaj widzimy, że Devoran zyskuje aż 73%. Telemedycyna 32%, Netwise 17% i największe Największe spadki, zobaczmy co ciekawego dzisiaj leci w dół. I widzimy, że największe spadki notuje EMONT 42% w dół, GrabHe 24% czy Formobility Mobility 12% w dół. No to popatrzmy co ciekawego dzieje się na obrotach. I czy mamy jakieś rekordy? Nie mamy żadnej spółki, która by przybiła bańkę. Sandragon 909000. Teraz w spółkach szerokiego rynku na Wigu Locum 10% na plusie, Ferum 9,5, Slepzak 8,3 na plusie, Wielton 7,7. Na dużym obrocie oczywiście Orden 574. Liderze spadku to jest dzisiaj jest to Benzin 10%, Genomtek 9,3, Sufari 667. Liderem obrotu jest, jak widzimy, Orden 421 baniek. A spółek spoza Wig 20 wysoko mamy 11 bit. Jeżeli chodzi o indeksy, popatrzmy, jak kończymy miesiąc. Kończymy go cały czas w konsolidacji, ale co ciekawe dla WIGU powyżej 60 tysięcy punktów, czyli wkroczyliśmy w obszar starego ręża konsolidacyjnego, tak więc zobaczymy, czy utrzymają w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o WIG 20, również ładnie odbijamy, ale jeszcze nie przebiliśmy 1850, a to jest istotny poziom, żeby wkroczyć potem pod kolejny opór, czyli 1900. Jeżeli chodzi o S wig 80, popatrzmy. Pięknie kończymy miesiąc, zamknięciem powyżej. Tego górnego ograniczenia ręża. Tak więc, być może w końcu doczekamy się, aby zobaczyć na SVG 80 20 tysięcy punktów. Jeżeli chodzi o NVG 40, tutaj sytuacja cały czas jest taka sama. Kiszonka w tym szerokim rężu trwa w najlepsze. Wiadomo, że 4,5 tysiąca jest to bardzo ważny opór, który być może tak jak padł na 80, w końcu może padnie nawet na MV 40. Czas pokaże. Ja pozdrawiam serdecznie. Zapraszam również na mój drugi kanał. Pozdrawiam. Hej.